Na zakończenie MFki wszyscy już powoli się pakują i odjeżdżają w wszystkie strony Polski, ale udało mi się złapać organizatora Adama Radonia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
25. jubileuszowa odsłona i spełnienie też małego marzenia, jak pan mówił wczoraj na gali, czyli Jean Van Hamme oraz wielu innych znakomitych gości.
No oczywiście, no to wielki jubileusz. Teraz jeszcze nie potrafię tak dokładnie tego wszystkiego podsumować, bo to się właśnie kończy. Jestem diabelnie zmęczony, ale w sumie tak szczęśliwy, bo wszystko się udało. Zobaczymy, jaki będzie tam jeszcze wynik finansowy tego wszystkiego, ale wydaje mi się, że będzie dobrze i no, goście dopisali, nie mieliśmy w tym roku żadnych jakichś takich większych problemów, więc uważam za 25. Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier w Łodzi za udany.
Mi się wydaje, że wszyscy uczestnicy też będą w ten sposób wspominać ten 25. festiwal. Takie pytanie, ponieważ z punktu widzenia właśnie takiego zwykłego zjadacza chleba, tu się przychodzi mnóstwo gwiazd, mnóstwo po prostu sław, komiksów. Czy jest problem, żeby zaprosić właśnie takiego zagranicznego twórcę, który ma na swoim koncie wiele wspaniałych rzeczy?
No jest problem, bo to niektóre starania o obecność niektórych artystów trwały bardzo długo. Myślę, że jakieś 10 lat rozmawiałem z Regisem Loiselem. Myślę, że bardzo wiele razy rozmawiałem też już przedtem z Jeanem Van Hammem. Trzeba pamiętać, że Polska nie jest jeszcze w tej chwili, znaczy w tamtych czasach szczególnie nie była, ale zaczyna już być takim rynkiem zauważalnym dla tych artystów i dla wydawców. No świadczy o tym chociażby liczba wystawców tutaj na festiwalu. I w miarę rozrostu tego rynku będzie nam dużo łatwiej pozyskiwać tych najsłynniejszych autorów, no bo oni będą czuli taki bardzo bezpośredni interes bycia tutaj i promowania się na rynku, który no, kupuje coraz więcej książek.
To jest drugi rok, gdzie festiwal odbywa się na arenie, na stadionie. I czy to był faktycznie bardzo dobry pomysł, żeby SUDK tutaj przenieść?
No to jest świetny pomysł, bo Atlas Arena jest po pierwsze dobrze ustawna i komfortowa i wygodna dla wszystkich, którzy tu pracują, czyli dla wystawców, dla organizatorów, ale także przede wszystkim dla publiczności. Jest to obiekt świetnie wyposażony także, więc praktycznie musieliśmy przywieźć no, tylko te takie urządzenia, konstrukcje, które no, używamy bezpośrednio pod kątem organizacji tej imprezy, ale goście czują się tu dobrze i wszyscy chwalą tą zmianę, więc będę tym głosem również mówił.
W tym roku gwiazdy dopisały wspaniałe nazwiska. Myślę, że wielu uczestników zadowolonych, ale czy już są pomysły, w jaki sposób przebić ten festiwal festiwalem za rok?
No, będziemy się starali. Nie mam jeszcze takiego pomysłu, który bym mógł zdradzić. Ja lubię zdradzać moje pomysły wtedy, jak już wiem, że one się dzieją. Między innymi pewnie dlatego jestem dyrektorem festiwalu.
Dziękuję serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję.